Otóż pierwsza rzecz, ja już zresztą przed chwileczką pan zapytał, ale albo pan chce mnie zakrzyczeć, albo państwo chcecie usłyszeć odpowiedź.
Nie, proszę odpowiedzieć, gdzie był rząd polski, jak niszczyliście polskie górnictwo, biorąc węgiel rosyjski? Nie, ale zadałem pytanie, czy może mi pan odpowiedzieć, jest pan, zarządza pan i polskim górnictwem, i polską energetyką.
Pierwsza rzecz, zadał pan inne pytanie, prześledzi pan sobie przy tym za chwileczkę. Tak, już mówię.
Jedna i druga spółka jest Skarbu Państwa.
Już mówię.
Gdzie pan był, jak niszczono polskie górnictwo na życzenie Putina?
Uwaga, odpowiadam. Dobra, to teraz tak.
Jego węgiel żeście spalali, a teraz jak nie ma węgla, to jesteście zdziwieni.
Szanowni Państwo, jako pierwszy rząd rozpoczęliśmy budowę Baltic Pipe, czyli rury z Norwegii, która pozwoli nam się
Panie premierze, panie premierze, panie
Pan cały czas mówisz o gazie.
uniezależnić od...
premierze, zadajemy pytanie,
Nie chcecie słyszeć Państwo, ale ja i tak to powiem.
ale to pytam się, gdzie był rząd polski?
Zapytał Pan o gaz i o węgiel. Odpowiadam. Zapytał Pan o gaz i o węgiel. Odpowiadam najpierw na gaz w sprawie gazu, potem w sprawie węgla.
Tak, to proszę mi odpowiedzieć, gdzie był rząd polski, jak kilka milionów ton węgla.
Ale Pan chce mnie zaprzeczeć, szanowny Panie, a ja chcę odpowiedzieć.
Panie premierze, czy pan rozumie, jak wygląda polskie górnictwo?
Odpowiadam tak.
My, żeby 20, pan wie, ile trzeba inwestycji, żeby wydobyć węgiel?
Posłuchajcie, tam ktoś mówi, żebyście posłuchali. Więc posłuchajcie, dobrze. Powiem w takim razie tak. Jako pierwszy rząd budujemy i zbudujemy do końca przyszłego roku rurę gazową, która nas uniezależnia od Gazpromu.
Panie premierze, pan może budować 10 rur.
Rozbudowujemy terminal w Świnoujściu do 8 miliardów metrów sześciennych.
Drogi panie premierze, my się chyba nie rozumiemy, w dwóch różnych językach rozmawiamy.
To jeśli chodzi o gaz. Teraz jeśli chodzi o węgiel, szanowni państwo, cieszę się z tego powodu.
Pana nakręcili, czy ja nie wiem?
Nie, ja odpowiadam na pytanie.
No, bo, a czy mógłby pan odpowiedzieć, gdzie był rząd polski, jak żeście wykończyli polskie górnictwo?
Cieszę się, że zniknął węgiel z hałd, że dzisiaj staramy się zrestrukturyzować tak, żeby jednocześnie nie musieć jednocześnie
Co z tego dla górnictwa, dla górników, że zniknął węgiel?
Panie premierze, doprowadziliście do tego, że płacimy teraz ogromną cenę za waszą politykę.
też tworzyć dramatów. I jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć. I na koniec chcę powiedzieć jedną rzecz, szanowni państwo. Cieszę się, że w województwie śląskim jest drugi co do poziomu bezrobocia poziom w Polsce, czyli poziom
Panie premierze, ale to nie jest wasza to nie jest wasza
Ale tak, ale za chwilę będziemy wszyscy bezrobotni.
To nie jest wasza zasługa.
zasługa.
Na Górnym Śląsku jest bezrobocie według Eurostatu 2,5%.
Panie premierze, panie premierze,
Jak zdarta płyta.
Nigdy w trzeciej Rzeczpospolitej nie było takiego poziomu.
panie premierze, czy odpowie nam pan, gdzie był rząd polski, gdzie był rząd polski, jak niszczono polskie górnictwo i polską energetykę?
I chciałbym, żeby się starać dogadać z kierownictwem PGG i JSW.
Z kierownictwem PGG.
A co z Ostrołęką? Co z Ostrołęką?
Co z Ostrołęką?
Pierwszy rząd, który zbudował elektrownię węglową, ja zburzył.
Polska! Oszust Wrocławia!
Poseł ze Śląska! Oszust Wrocławia! Poseł ze Śląska! Oszust Wrocławia!
Poseł ze Śląska! Oszust Wrocławia! Poseł ze Śląska! Oszust Wrocławia!
Tu mieliśmy, pan premier dostał proste pytanie. Gdzie rząd polski był, jak kopalnie miały zakontraktowany węgiel, energetyka miała odebrać polski węgiel z polskich kopalń w zeszłym roku, na początku tego roku, gdzie ostrzegaliśmy, że Rosjanie dotują węgiel tylko po to, żeby wykończyć nasze górnictwo, żeby mogli przejąć narzucić swoje ceny w energetyce. Pan premier nie umiał odpowiedzieć. Nie umiał odpowiedzieć na proste pytanie. Gdzie był polski rząd? Jedna spółka Skarbu Państwa, druga spółka Skarbu Państwa. Z górnictwa nie odbierano węgla, węgiel leżał na zwałach, a ściągano rosyjski węgiel. Kazano nam obniżyć wydobycie, to wydobycie musieliśmy obniżyć, bo już nie mieliśmy gdzie węgla sypać. Dzisiaj się okazuje, że górnicy pracują soboty, niedzielę za darmo, tylko po to, żeby ratować system energetyczny w tym kraju. Tylko po to, żebyśmy dali parę ton węgla więcej, ale my nie jesteśmy w stanie z dnia na dzień zwiększyć o 3, 4, 5 milionów ton wydobycie, bo to jest górnictwo. My nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Pan poseł ze Śląska, pan premier nie umie odpowiedzieć na proste pytanie. Gdzie był, jak jedna spółka Skarbu Państwa wykończała drugą spółkę Skarbu Państwa i doprowadzili do tego, że Polacy dzisiaj płacą 25% więcej za energię indywidualni, bo nie mówię o firmach, które mają po 100-200% dźwignięte ceny, i że Polacy są skazani na drogi gaz. Nie umiał odpowiedzieć. Powiedział swoje bajeczki, że mamy najniższe bezrobocie na Śląsku. Tak, mamy, bo część ludzi ze Śląska musi wyjechać, bo szuka pracy za granicą. To taką Polskę chcieliśmy? Tak sobie wyobrażamy wstawanie z kolan? Ja sobie zupełnie inaczej wyobrażałem. Jedyne słowo, jakie pan premier dotrzymał, to jest tutaj na tym transparencie, że Polacy mają za miskę ryżu. Tego słowa pan premier dotrzymał.